Cała północna Norwegia została zniszczona i spalona przez wycofującą się armię niemiecką. Według teorii rasowej hitlerowców, no to Norwegowie byli Aryjczykami właściwie tutaj <laughs> chyba czystej krwi. Przywrócono właściwie nawet karę śmierci z tej okazji. Quislinga i kilkanaście osób innych stracono.
Witam bardzo serdecznie, dzisiaj mam bardzo ciekawego gościa. Po raz kolejny spotykam się z przewodniczką Beatą Iwanek Wasążnik, która już od ponad 34 lat mieszka w Norwegii. Rozmawiać będziemy o historii Norwegii, tej wojennej, powojennej oraz tej z okresu wybuchu boomu naftowego. Zapraszam. Naszą ostatnią rozmowę zakończyliśmy razem z zakończeniem II wojny światowej w Norwegii. Opowieść o Norwegii zakończyliśmy razem z tym punktem.
Mhm.
Jak wyglądała Norwegia, kiedy te działania wojenne, kiedy wojna skończyła się? Ja mówię tutaj i zarówno o zniszczeniach jako takich, jeżeli były jakieś, ale również mówię o procesie rozliczania norweskiego rządu, który tam współpracował z nazistami.
Mhm. Tak, tutaj kilka rzeczy się łączy, które właściwie wymagają doprecyzowania. Może trochę od tyłu z tym rządem.
Mhm.
Rząd, który był w Norwegii tuż przed okupacją w 30. latach, to był rząd, który nie uznał władzy okupacyjnej, który wykazał się właściwie takim tutaj zdrowym rozsądkiem i refleksem, ponieważ odmówił wszelkich rozmów i udał się na emigrację do Wielkiej Brytanii. W Londynie się ukonstytuował i z Londynu utrzymywał kontakt radiowy z ludnością Norwegii, oczywiście nielegalny. Także ten legalny, wybrany przed wojną rząd przyjął postawę, która potem okazała się postawieniem na właściwą kartę, tak? Natomiast ty wspomniałeś o rządzie, pewnie miałeś na myśli rząd Quislinga, taki właściwie rząd w cudzysłowiu. Otóż Quisling był przywódcą partii, która miała bardzo małe poparcie przed wojną i nie weszła do parlamentu. W momencie, kiedy wyjechał ten prawowity rząd i król, Quisling udał się do radia zresztą i ogłosił taki zamach stanu No i to był rzeczywiście zamach stanu, bo on nie tylko nie miał poparcia w tym momencie wśród Norwegów, którzy byli też z drugiej strony trochę zaskoczeni tym wszystkim i właściwie też nie udała się jakaś mobilizacja, więc nie było takich rzeczywistych walk w całym kraju, ale jakieś tam były. I po pierwsze on nie miał poparcia wcale większości wśród Norwegów, ale też nawet okazało się, że w pierwszym momencie nie miał poparcia władz okupacyjnych. Hitler przysłał tutaj niemieckiego komendanta. Także Quisling po prostu musiał dopiero zasłużyć na zaufanie i dopiero po jakimś czasie, po kilku latach został kimś w rodzaju takiego marionetkowego premiera, ale też z nadania Niemców i ten komendant niemiecki cały czas był właściwie. Także też nie bardzo można mówić o norweskim rządzie, prawda?
Nadzorował pracę Quislinga po prostu.
Bo właściwie to była okupacja.
Mhm.
I tak to było postrzegane po wojnie, ale oczywiście byli członkowie tego stowarzyszenia, tego NS, czyli Nasjonal Samling, Stowarzyszenie Narodowe, którzy już zapisali się w większej nieco liczbie podczas okupacji, jakby licząc na profity, którzy dostali pracę w administracji. To się z czasem podniosło do liczby osób. Tutaj musiałabym poszukać, ale no to było kilkadziesiąt tysięcy. I oczywiście różne inne formy współpracy, między innymi właśnie kobiety, które wchodziły w związki z Niemcami, te chyba były najbardziej właściwie poszły na pierwszy ogień, jeśli chodzi o ostracyzm społeczny i taką właściwie chęć jakby odreagowania po wojnie. Także to wszystko miało najpierw postać takiego tutaj niezorganizowanego właściwie nawet linczu w pewnym sensie, ale odbyło się coś takiego, co...
Mhm. Tak, no kobiety to no, niestety tak było, jest, miejmy nadzieję, że nie będzie, że kobiety najłatwiej jest rozliczać to, bo one są, no, powiedzmy bezbronne tak w zaokrągleniu.
Tak. Bo opinia publiczna zawsze wobec nich jest bardzo surowa.
Dokładnie. Tak, bo ale
Natomiast tutaj akurat było tak, że Żołnierze Wehrmachtu zupełnie inaczej się zachowywali w Norwegii niż w takich krajach okupowanych w Europie Wschodniej, bo według teorii rasowej hitlerowców, no to Norwegowie byli Aryjczykami właściwie tutaj <laughs> chyba czystej krwi i żołnierze mieli wręcz taką instrukcję, żeby się zachowywać uprzejmie wobec ludności. Także w pierwszej chwili to ludność była zdezorientowana, bo nie było od razu takich restrykcji. Dopiero po pewnym czasie, kiedy się okazało, że jednak tego nie wolno, że takie jest prawo okupacyjne, że trzeba oddać to i tamto, to dopiero z czasem właściwie się ta ludność zorientowała, że to jednak jest okupacja, że to jednak jest wróg i dopiero ten też ruch oporu zaczął się organizować. Natomiast no, te dziewczęta gdzieś szczególnie z jakichś tam ośrodków, gdzie nic się nie działo, oprócz tego, że stacjonowały jakieś oddziały eleganckich chłopców, którzy po służbie prosili na tańce czy na spacer, one po prostu no, były na tyle naiwne, jakieś niezorientowane, że po prostu
No wchodziły z nimi w relacje w związku.
nie rozumiały, nie wykazały się jakimś takim właśnie tutaj instynktem i srogo za to zapłaciły drogo.
Powiedz, no, tak jak wspominałem, na kobietach niestety najłatwiej jest się wyżyć tę frustrację, czy właśnie wyładować te swoje emocje. Ale powiedz, działania wojenne się kończą. Niemcy uciekają z Norwegii, wyjeżdżają z Norwegii. I jak wygląda te kilka miesięcy, kilka tygodni po tym, jak te działania na terenie Norwegii się zakończyły? Chodzi mi właśnie o tą drużynę, nazwijmy ją Quislinga, o osoby, które były odpowiedzialne na przykład za wywożenie Żydów, o czym też będziemy za chwilę rozmawiać. To jak się ten rząd norweski formował, to zarządzanie tym państwem, które było pod okupacją. Jak ten moment przejściowy wyglądał?
No ten powracający z zagranicy rząd jeszcze przed zorganizowaniem wyborów miał pełne ręce roboty, bo nie kojarzymy akurat tutaj Norwegii z jakimiś wielkimi zniszczeniami. Niemniej jednak cała północna Norwegia została zniszczona i spalona przez wycofującą się armię niemiecką, bo oni zastosowali tak zwaną taktykę spalonej ziemi. Czyli tam cała północ, no niezbyt gęsto zaludniona, no ale to taki krajobraz gospodarstw, ludzi tam ewakuowali, spalili, tam były też, to jest wybrzeże, więc te wszystkie fortyfikacje, to wszystko, tam się po prostu odbywały jakieś działania i Po prostu pożary, które zostały celowo tam przeprowadzone.
Mhm.
Także ewakuacja, ludzie gdzieś indziej. No, z kolei tu na południu, chociażby w stolicy, no tutaj nie było takich działań wojennych, że idzie armia, strzela, tak, i kule trafiają w domy, bo to już był po prostu, to wyzwolenie było takie, że już po prostu armia niemiecka uciekała. Ale przez okres wojny nic się nie działo, nic się tutaj nie budowało. Jeżeli coś, to jakieś koszary czy warsztaty naprawcze z samochodów wojskowych czy samolotów, ale właściwie na te cele były zajmowane szkoły i inne budynki publiczne, czyli po prostu były jakieś wielkie potrzeby zorganizowania wszystkiego na nowo.
Mhm.
A też trzeba było przeprowadzić właśnie to rozliczenie, o którym mówisz. Odbyło się coś takiego, to się nazywa po norwesku opiere. Były po prostu aresztowania, były procesy. No, przywrócono właściwie nawet karę śmierci z tej okazji Quislinga i kilkanaście osób innych stracono, ale no w końcu i tych czołowych członków NS, no jakieś tam oni kary więzienia przeważnie dostali, ale jeszcze było coś takiego jak żołnierze, tak, którzy nie tyle do Wehrmachtu zostali wcieleni, młodzi żołnierze, tylko oni do takich właśnie formacji SS, tak, ale tak, to byli, o nich był niedawno program tutaj w telewizji państwowej NRK.
Elitarnych formacji SS.
Oni jeszcze ten program był niedawno emitowany, ale on był zrobiony tuż po 2000 roku. Jeszcze kilka osób żyło i były z nimi wywiady. No oni opowiadali, że oni zostali zwerbowani do walki z bolszewikami, tak? A przeważnie też oni albo ich rodziny miały tradycję, jeśli chodzi o walki ze Związkiem Radzieckim w wojnie finlandzkiej, fińskiej. Także oni właściwie się dali zwerbować, chcąc walczyć z nowym wrogiem, tak, wówczas.
Z czerwoną zarazą.
Czyli z tym Sowietem.
I myśleli, że będą posłani gdzieś tam właśnie na północ do Finlandii, natomiast jako osobne zupełnie jednostki. Natomiast już w obozie szkoleniowym było bardzo dużo właśnie jakiegoś niemieckiego elementu i to ich zaskoczyło i to było właściwie wbrew ich woli, to było jakieś tam oszustwo. Także no, ciekawe było posłuchać, jak ci już starzy mężczyźni opowiadali, że zostali jakoś tam zupełnie oszukani. Oczywiście oni się tam jakoś bronili, niemniej jednak w 1945 roku musieli stanąć przed sądem i dostali przeważnie właśnie jakieś wyroki więzienia kilkuletnie.
Mhm.
Także no coś takiego się odbyło. I to było postrzegane jako sprawiedliwe. No ludzie musieli po prostu też jakby gdzieś mieć przywrócone jakąś wiarę w jakąś równowagę, tak?
Mhm.
Co było dobre, co było złe.
Czyli te sprawy, ci ludzie zostali rozliczeni jakby i temat został zamknięty i dalej Norwegia chciała iść do przodu. O tym programie ja wspominałem też w jednym z moich filmów, że wywołał dosyć duże poruszenie właśnie wśród społeczeństwa, bo tak jak mówisz, ci żołnierze się tłumaczyli, że oni nie wiedzieli, że nie wiadomo.
Mhm.
Z kolei ludzie, którzy nie żyli w tamtych czasach, no to tak bywa często, dają sobie prawo do oceniania tamtych ich decyzji.
Mhm.
Chciałem cię jeszcze zapytać o Żydów. Przed wojną w Norwegii było mało Żydów, z danych wynika, że około 760, 25 przeżyło. W Norwegii był dosyć duży antysemityzm przed wojną. Zapis w konstytucji z roku 1814 był nawet w konstytucji zapis, że Żydzi nie mogą być do Norwegii wpuszczani. Choć takie tendencje antyżydowskie, antysemickie były w Europie całej, w większej części Europy przed II wojną światową. Powiedz akurat właśnie to pytanie dotyczące antysemityzmu, tego zapisu w konstytucji. Czemu taki zapis się pojawił w tym dokumencie?
Mhm. Tak, to jest bardzo ciekawa sprawa. Przypomnijmy, że to jest 1814 rok, tak?
Ja powiedziałem 1900?
Czyli nie wspomniałeś daty, tylko powiedziałeś przed wojną.
Konstytucja 1800. Mhm. Tak. Tak.
Natomiast
Zapis w konstytucji był w 1814.
cofamy się dalej w historię.
Te tendencje antysemickie przed wojną do wybuchu drugiej były wszędzie i one wzbierały.
Po prostu to, co chciałam powiedzieć, że między 1814 a przed wojną to jest długa historia i to właśnie jest ciekawa historia.
Jest. Tak.
Skąd ten zapis? Tu właśnie chodzi o słynny paragraf drugi, który też właśnie w takiej popularnej wersji jest właśnie tym paragrafem, który mówi o tym, że Żydzi nie mają wstępu do królestwa. Tutaj właściwie należałoby doprecyzować. Otóż ten paragraf drugi w Konstytucji mówi o tym, że religia luterańska, wyznanie ewangelicko-augsburskie jest religią obowiązującą w królestwie. Także to jest właściwie paragraf precyzujący sprawę religii państwowej. Natomiast on miał takie dwa dodatkowe zdania. Także to, co mówimy o paragrafie, to właściwie chodzi o dodatkowe zdanie. I to jest ciekawe. Pierwsze zdanie, pierwszy dopisek. To jest taka trochę dygresja, bo ono nie dotyczy Żydów. Ale też ciekawostka, ja uważam. Jezuici i zgromadzenia zakonne, w domyśle katolickie, nie będą tolerowane. To jeden zapisek, jedno zdanie, którego ważność zresztą trwała bardzo długo, bo aż do XX wieku, aż do 1951 roku. Mogę do tego potem wrócić, ale żeby odpowiedzieć na twoje pytanie, drugie zdanie w tym dopisku. Żydzi nadal nie mają wstępu do królestwa. No i skąd to się wzięło? Tutaj kluczowe jest to słowo nadal. Czy przedtem nie mieli? Ta konstytucja była nowym prawem po oderwaniu się od Danii. Przedtem Norwegia i Dania były jednym państwem. Dania była monarchią absolutystyczną, nie miała konstytucji, ale miała jakiś tam zbiór praw i zresztą nawet król duński w którymś momencie dla Norwegii jakieś osobne prawa ustanowił. I część z tych praw to były po prostu przywileje szczególne przywileje dla Norwegii, tak, żeby też zapobiec buntowi przeciwko władzy duńskiej. I jednym z tych przywilejów dla norweskich miast portowych to było to, że kupcy, obcy kupcy, w szczególności chodziło o żydowskich kupców, którzy chcieliby prowadzić interesy na terenie Norwegii, czy właściwie w tych norweskich portach, nie mogli tego zrobić od tak sobie, musieli prosić o specjalny glejt, czyli specjalne pozwolenie.
Oczywiście bogaci kupcy z zachodu, czyli tak zwani Żydzi sefardyjscy, nie mieli problemu, żeby zdobyć taki glejt. Tak naprawdę to było barierą dla właśnie takich jakichś rzesz raczej biedniejszych handlarzy, którzy chcieliby tutaj jakieś swoje małe interesy wprowadzić. No niemniej jednak to słowo nadal jest trochę takim pretekstem w tym momencie, tak? Bo tutaj nie ma już w ogóle mowy o żadnym specjalnym pozwoleniu, po prostu nie mają wstępu do królestwa. A to konstytucja przecież, z której Norwegowie są tak dumni, bo przecież to się uchwalanie tej ustawy zasadniczej odbywało się w duchu oświeceniowym. Tak zwani ojcowie konstytucji byli no, tutaj ludźmi światłymi, to była zresztą elita kraju i no, opierali się trochę na ideałach oświecenia. A właśnie jeśli chodzi o tą grupę, to tutaj no, wykazali się dużym sceptycyzmem i co ciekawe, właśnie argumentowali, posługując się hasłami oświeceniowymi, cytując Woltera, <laughs> bo uznali akurat tą grupę za taką zbyt właśnie tradycyjną, zbyt przywiązaną do swojej religii, zbyt tutaj zdecydowano, że o religii obowiązkowej, tak, w kraju, o wyznaniu, które jest jako jedyne i wręcz państwowe dozwolone. No wiadomo było, że jakieś kolonie kupców będą wewnętrznie miały jakieś tam swoje obrzędy, ale nie będą ich gdzieś tam przenosiły na teren kraju, eksponowały. Natomiast no, jeśli chodzi o Żydów, to po prostu zarzucano im, że zbyt się izolują, że w związku z tym nie będą rokowali jako obywatele tacy światli. To dopiero, no i w ten sposób znalazł się ten dopisek. Dopiero trzeba było poczekać na jakby następne pokolenie, pokolenie romantyków, którzy wystąpili troszeczkę przeciwko tym oświeceniowcom i żeby było ciekawiej, syn jednego z autorów konstytucji i tego właśnie nawet zapisu, tego, który optował za tym zapisem, Nikolaj Wergeland, a syn jego Henryk Wergeland, poeta romantyczny, on właśnie uznał, że ten zapis jest taki właśnie no, niesprawiedliwy, a ponieważ romantyzm jakby interesował się innością, egzotyką nawet i też właśnie stawiał na empatię, tak, współczucie, więc tutaj na tej fali Henryk Wergeland i jego zwolennicy zaczęli krytykować ten zapis, ten tylko właśnie, ten jeden dopisek, jeden z tych dwóch dopisków. I po 37 latach doprowadzili do zniesienia go. Także ten zapis tylko obowiązywał 37 lat. Ale ty pytasz, dlaczego ileś tam lat potem, prawda, w XX już wieku, tuż przed wojną, czyli ponad 100 lat później, było nadal mało, stosunkowo mało Żydów, bo 700, dokładnie 773 osoby zostały uwięzione.
60. Mhm.
Było ich około 2000, to należy podkreślić, bo część Żydów jeszcze przed tymi aresztowaniami zdołała uciec do neutralnej Szwecji, w czym zresztą pomagał im tutejszy ruch oporu, bo to musiało być zorganizowane, takie wyjazdy przez zieloną granicę. No ale 2000, no to jest tam kilka gmin, jedna synagoga, tak, nie, to niewielka społeczność. Otóż po zniesieniu tego zapisu tak od razu nie pojawiła się jakaś fala, bo tak to jest właściwie, że migracje odbywają się falami i one często mają jakieś przyczyny. Także no, w tym momencie to było symboliczne to zniesienie zapisu. Natomiast pierwsza taka przyczyna ewentualnej jakiejś fali uchodźców, bo w tym momencie to często się wiąże właśnie z jakimiś zawieruchami politycznymi czy wojennymi, to było już w XX wieku, już po tak zwanych pogromach w Rosji, tak? Bo tam się odbywały, na terenie zresztą Królestwa Polskiego też, pogromy związane z tym, że na cara był zamach i dokonany przez anarchistów, ale na kogoś tam trzeba było zrzucić winę i przez różne zawirowania też się tak stało, że wybuchły tam jakieś wzmożone antysemickie działania, no to wtedy tutaj pojawiło się kilkaset osób. Dlaczego tylko kilkaset? No, dróg z Rosji jest wiele, prawda, gdzieś ucieczki. No, na północ może nie jest tą pierwszą, ale pojawiła się taka grupa. Tutaj oni zostali przyjęci w pewnym momencie, w pierwszym momencie dobrze, ale też się w XX wieku na początku troszeczkę tutaj nastroje zradykalizowały, znacjonalizowały, bo Norwegia się oderwała od Szwecji, to też był jakiś proces, wojna też wisiała na włosku i trzeba było budować państwo, bo Norwegowie dopiero od 1905 zaczęli budować swoje już całkowicie niepodległe państwo. Także też się tak w tym momencie dopiero nastroje znacjonalizowały troszeczkę.